Once again.
Manko!
Siemanko. E, przetestujemy sobie, nie to, <laughs> przetestujemy sobie nowość e, od Iskry Blitz Rums. dwadzieścia sztuczk, sztuck, bo to jest U z tymi dwoma kropkami umlaut, czy jak to się tam tam nazywa.
Stuck.
E, kod produktu F B trzy G. A czemu G? Bo green, że zielony ten? Może.
A wszystko
Okej. E, oczywiście co? Tu za, zaraz Wam pokażę, opowiemy.
nudna instrukcja.
No, nudna instrukcja, nudne opisy. I teraz tak, tu będzie dobrze widać? Dobrze będzie widać. Mamy rok produkcji, oczywiście, jak to Funke, dwa tysiące siedemnasty rok. Czyli tutaj jest tylko zmieniona, tak jakby, nie wiem jak to nazwać, e, linia produkcyjna i po prostu Funke robi sobie, zrobiło sobie Iskrę i teraz sprzedają jako Iskra takie petardy. Dobra, ileś neku? osiemdziesiąt gram na całość, czyli cztery gramy na jedną petardę. E, C oczywiście mają, sto trzydzieści pięć decybeli, kategoria P jeden, emiter dźwięku. Opakowanie bardzo fajne. Szkoda tylko, że nie robią. W niektórych petardach mi się bardzo podoba, e, podnieść do góry. W niektórych petardach bardzo mi się podoba, jak są dzielone po pięć, po pięć, po pięć, po pięć.
Tak.
A tu jak tylko roztargamy, od razu się wszystkie wysypują. Petardy nie mają specjalnie udziwnień.
Złote.
Ładnie wykonane. Nie najgorzej. Całkiem nieźle.
A drogie były?
Kategoria P jeden, cztery gramy. Wszystko. Czy nie, nie ma cztery gramy, że opisane. Nie ma. Dlaczego? Nie wiem. I porównamy sobie, daj mi tam jedną, jest od, y, odpieczętowana, ale tutaj też jak coś to weźmiemy. Porównamy sobie z tymi, bo to są, przynajmniej ja uważam, że to są takie same petardy. Bo tu już mamy opisane. Ojejku.
Myślałem, że upadnie na to pudełko.
To są F B trzy B, Funke Petarda trzy Blue. Też ma cztery gramy, też osiemdziesiąt na całość. Tutaj już mamy ładnie opisane, że jest nek. Ojejku, jak ciemno. Pokażę. cztery gramy. No coś tam widać. Dobra. I po prostu iskry sobie porównamy z tymi. Za iskry zapłaciłem... Mam tutaj paragon jeszcze. Nie, to jest z Lewiatana. A tamten mi chyba uciekł gdzieś. Za iskry zapłaciłem chyba dziewiętnaście złotych. Tu mam z Aldi. No to nie ma, musiałem zgubić tamten paragon. Dobra, tak czy inaczej. Za iskry zapłaciłem chyba dwadzieścia złotych, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Były w promocji, chyba były, kosztowały piętnaście złotych, a ja kupiłem po dziewiętnaście. Jakby były po piętnaście złotych, no to bardzo opłacalne, bo na przykład F B trzy B kupowałem na Allegro za siedemnaście złotych. Tak, za siedemnaście złotych. Bardzo fajne, czy osiemnaście, siedemnaście, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć?
Czy równo osiemnaście? Nieważne. siedemnaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I to są naprawdę fajne petardy. Dlatego sobie porównamy. Nie mam garnka. <clears throat> Obijam się. <laughs> Nie, nie mam kiedy go zrobić. Musimy chyba jakiś kupić garnek. Na takie mniejsze petardy to w zupełności wystarczy. No, na coś mocniejszego to go oczywiście rozerwie. No dobra, no ale odpalimy sobie po prostu tak dźwiękowo. Porównamy je. Przytrzymaj je, żebym ich nie odkładał nigdzie. Ty, następna jakaś ekipa kurwa idzie.
Pip.
Ja pierniczę, teraz trzy osoby.
Dobra, rzucaj. Póki są daleko.
Dawaj w tamtą stronę.
No dobra. Cyk.
I rzucamy teraz iskrę.
Olać. Jeszcze z wózkiem chyba.
Żartujesz?
No. O kurde.
Rzucamy iskrę, nie wiem jaka jest flara.
Oho.
Zielona, dlatego jest green. O ja pierdzielę.
<laughs> Mocno.
Bardzo mocna. Naprawdę bardzo mocna. Nie wiem, czy teraz odpalać drugą. Tą funkę.
Dawaj. Tak.
Odpalimy funkę.
To są...
Tu jest niebieska flara. Ładna, mi się bardziej podoba. Chyba mocniejsza.
No nie wiem.
Albo to samo. No najlepiej byłoby, żebym miał, żebyśmy mieli, podnieść troszkę do góry, bo chyba mi nie, nie widzę.
Tak? Mm, tak.
E, najlepiej by było, żebyśmy mieli garnek, to wtedy byśmy porównali, jak wysoko.
To by tak.
E, idą tu w tą stronę?
Tak.
Idą.
Na razie tak.
E, no to co? Musimy zapauzować, bo się normalnie wybrali. Koronawirus krąży, a oni kurwa łażą. Ja pierniczę. Dobra, musimy zapauzować, ewentualnie coś dogramy, albo jak nam się nie uda, to po prostu rzucimy. Iskry, już na chwilę obecną wam powiem, że są bardzo fajne petardy. Blitz Rooms. Yy, śmiało można kupować, jak będą jeszcze w promocji po piętnaście szesnaście złotych. I jak najbardziej brać, nie ma się co obawiać, że to jakiś badziew jest półgramowy czy gramowy, a napisane, że jest cztery czy pięć. Yy, śmiało, można brać. Jeszcze postaramy się coś dograć, no niestety teraz nam tutaj cała kurde rodzinka z psem, z wózkiem, ja pierniczę.
Jeszcze z psem.
Dobra, pauzujemy, jak coś to na razie, a jak coś to jeszcze dogramy coś.
Ma co nie?
No dobra, nagrywamy dalej. Co kłady ma?
No, to ma tego K T M a fajnego i tą Hondę.
Aha.
A Hondą to nie jest.
Dobra, yy, ludziska poszli, są tam dalej, także już im chyba nie będzie przeszkadzać, bo są dobre z kilometr yy, za nami.
No.
Nie wiem, czy będzie widać. Pa, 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 pa.
Papa. <laughs> To dobra, rzucaj, bo zaraz kolejna gromadka.
Ale ruch dzisiaj, ja pierniczę. Dobra. Yy. <laughs> Nie, nie, nie.
Nie, nie, na razie nie.
Dobra, rzucamy jeszcze raz iskrę. Rzucimy funkę i jeszcze raz iskrę. No tak jak mówię, nie mam garnka, bo bym chciał porównać na garnku, ale dobra. Myślę, że odczuwalnie są takie same, więc czy funkę, czy iskrę, Troszeczkę dalej. <clears throat> Tylko tu szkoda, że gipsem naszą.
Oho, gips.
Szkoda, że dali zieloną flarę. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie strzeliła. Teraz funkę. Iskra ma lepszy lot. Funke się tak tli, jakby chciał, jakby nie mógł. Nie, funke mocniejsza. Jeszcze tą jedną. Myślę, że funke była mocniejsza. Kurde, nie wiem. Myślę, że to samo.
Kurde, no nie wiem, no pierwo, pierwszy...
Nie wiem, takie od tej wcześniejszej tak jakby funke było mocniejsze, ale ta następna już myślę, że tak samo strzeliła. No nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. Nie wiem.
No też. <laughs>
Dobra, kończymy. Zimno jest. Niby słoneczko fajnie świeci, ale jest już się chłodno robi. Będzie pewnie mrozik.
No.
E, nie zapaliła się trawa? Nie, dobra. Bo jest sucho, bardzo sucho jest. Znaczy sucho. Y, ziemia jest ogólnie mokra, ale ta na wierzchu trawa jest tak przewiała przez y, wiatr ją przewiał, że jest normalnie jak pieprz. Dobra, kończymy. Jedziemy zobaczyć na starą bazę, nie? Zobaczymy, czy tam coś się dzieje.
No, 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 no.
Ale słońce mocno świeci. Będzie, kurczę, mróz. Dobra. Y, y, Blitz Rumsy. Fajne?
No.
Fajne petardy. Można śmiało je polecić. Myślę, że są różnej gramatury, że jedna ma trzy, druga ma może trzy i pół i takie odczucie mam, że jakby jedna mocniej, druga słabiej. Funke ma chyba bardziej taką stabilną tą gramaturę. Dobra, pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji, jak nie subskrybujecie. I to wszystko. Dzięki wielkie, na razie, hej!
Cześć.